Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanał LahnCore. Mamy dzisiaj środę, tak więc standardowo patchnotesiki wpadają. 28 października przygotowali dla nas troszeczkę eventów, ponieważ zbliża się Halloween, tak więc są również halloweenowe questy. Tym razem będzie to w Florin. Jak możecie zobaczyć, są tutaj trzy różne evenciki, tak więc zerknijmy sobie, co tu dla nas dokładnie przygotowali. Pierwszy z nich to <clears throat> Halloween Quest in Florin, czyli będziemy musieli wykonać parę drobnych questów, aby otrzymać takie oto nagrody. Między innymi Crownstone'y oraz Soul Infused Cotton Wad. To będzie potrzebne do wyrobienia pewnych itemów, jak tutaj możecie zobaczyć. Standardowo, tak jak w innych eventach, chyba nikt nie jest już zaskoczony, jeżeli trochę gra w BDO, no to te właśnie Soul Infused Cotton Wad możemy wymienić na te oto nagrody. Jedną z nich jest Mischievous Jack Transformation Scroll i to nas będzie właśnie w tego Jacka zamieniało. <clears throat> Totalnie. Między innymi można to wymienić na Wax Cry, Memory Fragment czy Crownstone. Czyli tak to mniej więcej wygląda. Są również scrolle na 7 dni oraz na jeden dzień. Ten za jeden dzień to otrzymuje się za logowanie się i będzie pod Y. Dzisiaj już powinien być pierwszy taki scroll, tak więc będziecie mogli sobie go przetestować. <clears throat> Kolejny to Halloween Shop in Florin, czyli możecie sobie wybrać jeden z tych przedmiotów i losowo otrzymacie jedną z tych nagród, czyli coś jak bufki u księdza za 100 tysięcy silvera, za Sweet and Sour Pumpkin możecie dostać Combat Expa 200, 150 bądź 100% ekstra, a za Refreshing Pumpkin Skill X 150%, 100% bądź 50% więcej. To wszystko kosztuje 100 tysięcy silvera za sztukę i oczywiście możecie losować tego do woli. Musicie tylko po prostu kupować cały czas nowe itemki za 100 tysięcy. Event trzeci to jest Mysterious Night for Halloween. Będzie się pojawiał Mysterious Night gdziekolwiek w Black Desert Online, <clears throat> tylko w Danger Zones tak zwane, czyli na spotach. I jeżeli go spotkacie, zagadacie z nim, otrzymacie buffka na 300% skill exp na 3 godziny. To by było na tyle z tej serii eventów. Zerknijmy sobie dalej. Nightmares Come True. <clears throat> Czyli jak śledziliście patch notesy tydzień temu, to dowiedzieliście się, że pojawia się koszmarna Kzarka, tak zwana Nightmare Kzarka, i jest to ulepszona Kzarka, którą do tej pory znaliśmy, o wiele silniejsza, ale też nagrody o wiele lepsze. Ponieważ do tej pory nie było ani jednej Kzarki, to najwidoczniej zdecydowali się zmusić, żeby się pojawiła, czyli pojawi się między 28 października a 4 listopada, czyli cały tydzień przyszły, czyli najbliższa to będzie u nas w Europie w sobotę o 18.
W niedzielę o 21:15. Chyba dobrze mówię, tak, CET. I poniedziałek 21:15, czyli pomiędzy tymi zwykłymi bossami. Pamiętajcie, że Kzarka, która jest normalnie w ciągu całego tygodnia, dalej ma szansę, żeby być również tą <clears throat> koszmarną Kzarką, tak więc zerknijcie sobie, ale jeżeli się nadal nie pojawi, to w tych dniach na 100% będzie właśnie ta Nightmare Kzarka. To by było na tyle. Jeszcze jest Magical Elixir. Zerknijmy sobie, czyli przez weekendy, dwa weekendy, 30, 31 oraz 1 listopada oraz 6, 7, 8 listopada. Za logowanie się w te weekendy będziemy otrzymywać te oto nagrody: High Quality Draught Box, Magical Elixir oraz Item Collection Increase Scroll. I ten Magical Elixir z dwoma draugami możemy zamienić na ten właśnie Magical, to oznacza, że trwa on 60 minut oraz nie znika po śmierci, dobrze mówię? Czy to nie jest ta, zerknę sobie szybciutko, bo teraz mogłem pomylić w sumie. A okej, czyli tak, Immortal to jest ta, co nie znika, ona jest 15 minut, czyli te Magical to jest tylko, że jest wydłużony czas. Ok, w porządku. No, wyjaśnione, musiałem to sobie sprawdzić na pewno. Czyli no szkoda, no Magical Elixir po prostu będzie wydłużał te draugi. Możecie sobie wybrać jedną z trzech, czyli również Magical Verdure czy Magical Beast, w zależności od tego, co potrzebujecie. I to by było na tyle. Dalej trwa Monthly Loyalty, czyli tyle, ile perełek zużyjecie czy wydacie do końca tego miesiąca, to dodatkowe nagrody będziecie dostawać. Refer a Friend Promotion, możecie dać grę komuś znajomemu, Odelita Launch Events, Odelita Attendance Check, Spooky Witch Halloween, Set Sail Again. Zakończyły się October Events, Level Up Again with Hashashin oraz Collect Commemorative Coins. Pojawia się nowy content, czyli Mythical Arduana, to oznacza, że pojawia się T10 Pegas z tymi oto skillami Mighty Leap, Flight oraz Wing of Swiftness, czyli może szybciej skoczyć w powietrze, unosić się w powietrzu, czyli troszeczkę lewitować przez pewien czas i szybko opadać w dół. Do tego są potrzebne te oto przedmioty. Potrzebny jest Magical Censer. Tak jak tutaj możecie zobaczyć, to jest potrzebne materiały. Między innymi pojawiają się dodatkowe materiały, które można otrzymywać w różny sposób. Jedne można kupić od Old Moon Manager Shop, inne to jest zrobić Supply Horses to the Imperial House i wymienić to na Flower of Oblivion i tak dalej, i tak dalej. W zależności od tieru tyle tych Flowers of Oblivion będziemy otrzymywać.
I wtedy będziemy mogli otrzymać to oto item i mieć szansę zrobić T10 Pegaza. Potem się na pewno pojawią dwa kolejne, czyli Duduma oraz Unicorna, czyli jednorożca. I lecimy dalej. Poprawione czy zmienione zostało Black Spirit Adventure. Teraz będzie można rzucić dwa razy kośćmi i Black Spirit będzie szedł do przodu. Zobaczmy sobie, jak to faktycznie działa, ponieważ to troszeczkę pozmieniali. Takie kości się dostało. Gdzie są te kości? Gdzieś to miałem w inventory. Dobra, zerknijmy sobie, jak to wygląda, czyli wchodzimy sobie na Black Spirit Adventure i tu jest Acquire. Ok. Aha, czyli mogę sobie, ok, czyli mogę sobie rzucić te trzy razy i potem wybrać, który chcę aktualnie. Powiedzmy, nie muszę teraz używać jedynki, chociaż chcę. Użyję sobie, ponieważ te... Aha, ok. Czyli tak to działa. W porządku. Myślałem, że po prostu mogę sobie wybrać, którą chcę cyferkę, a to jedna jest ustawiona, a druga się losuje. Ok, tak to działa. Tak więc jak możecie zobaczyć, troszeczkę się pozmieniało, czyli tu będzie finish. A jakieś ciekawe nagrody: Magical Shard, Fruit of Fiaranos, Black Shard, Cronstone. No troszeczkę te nagrody są lepsze, w zależności od tego, gdzie się trafi w zasadzie. Chciałem właśnie Ancient Spirit Dust, ponieważ potrzebuję dużo kafrasów, ale niestety nie udało się, troszeczkę źle przeczytałem. To dobra, przynajmniej mniej więcej wiecie, jak to działa. Kolejna sprawa, pojawia się coś takiego jak Naval Fame System. Generalnie jest to cios w piratów, którzy zabijają nowych lub tak zwanych awków, którzy po prostu płyną sobie wymieniać barter i powiem szczerze, że no prawdopodobnie zabiję tych piratów, chociaż na pewno znajdą się jacyś szaleńcy, którzy mimo wszystko będą próbować to robić. Ponieważ jeżeli ten Naval Fame spadnie poniżej zera, jeżeli się kogoś zaatakuje, no to stajemy się piratami. Jesteśmy, jeżeli mamy powyżej, to mamy tak zwany Navy, czyli jesteśmy żeglarzami. Nic się nie dzieje w tym wypadku, a jeżeli mamy status pirata, to niestety są pewne negatywne efekty tego. Przede wszystkim, jeżeli kogoś zaatakujemy, to natychmiast stracimy 50 tysięcy tego Naval Fame, a jeżeli komuś zniszczymy statek, to Naval Fame spadnie aż o 200 tysięcy, czyli jeżeli możemy mieć do 300 tysięcy maksymalnie oraz może spaść do minus miliona, no to tak naprawdę możemy zniszczyć tylko jeden statek i potem trzeba będzie ten Naval Fame regenerować, a możemy to tylko zrobić w taki sposób, że zabijamy potworki na morzu i tylko tak to można odzyskać.
Oczywiście pamiętajcie o tym, tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda. Generalnie możecie to odzyskać, to działa w zasadzie na całe konto, czyli jeżeli zrobicie na jakiejś tam innej postaci, to mimo wszystko jak się przelogujecie, to będziecie dalej piratami na pozostałych postaciach, tak więc uwaga. Pojawia się stała nagroda Ancient Spirit Dust 50 za nagrodę na Red Battlefield, czyli możecie sobie questa zabrać. Teraz jeżeli będziecie przegrywać na Red Battlefield, zamiast jednego seala będzie otrzymywało się dwa. Node Wary powróciły do swoich pierwotnych czasów startowania, ponieważ wcześniej to było godzinę wcześniej. I w zasadzie to by było chyba na tyle, ale nie. Czekajcie jeszcze, oczywiście zmiany klasowe, czyli pozmieniały się addony. Jak tutaj możecie zobaczyć, to jest cała lista addonów. Między innymi All Evasion Rate Reduction, co jest całkiem niezłe, jeżeli chodzi o to, co się aktualnie dzieje w tej mecie. Czyli każdy w zasadzie Evasion to jest najlepsza statystyka, trochę to w to uderza, ale nie tylko, jak tutaj możecie zobaczyć, te skill addony naprawdę teraz można sobie wybrać, jak się chce, tak więc jeżeli się zalogujecie, na mailu będziecie mieć coś takiego jak Skill Addons Revamped. Pamiętajcie, że jak go odbierzecie, to macie 24 godziny, żeby go użyć, w innym wypadku się marnuje. Tak więc jeżeli nie potrzebujecie, nie odbierajcie tego jeszcze, macie na to miesiąc czasu i dopiero wtedy. I możecie sobie sprawdzić nowe addony. Mam przy sobie memorki, mam, to zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A więc skill addon, powiedzmy Salbi Purge i tu, jak możecie zobaczyć, jest masa skill addonów i generalnie możecie sobie wybrać teraz jakikolwiek chcecie. Oczywiście te skille są zresetowane, czyli po prostu musicie sobie od nowa te addony pozmieniać. Troszeczkę zmian dla klas Sorcerer oraz Striker, ale raczej nic szczególnego. Również nic szczególnego, jeżeli chodzi o potworki. Troszkę zmian w questach dodano dodatkowe questy, żeby otrzymać Royal Fern Root i jakieś materiały do tego. Dokładnie nie wiem, do czego to jest, powiem w sumie. A, dobra, to jest do Awakeningu, jeżeli chodzi o Mythical Arduanatt. Ok. W porządku. I troszkę usuniętych problemów. Tak więc przechodzimy sobie do ostatniej rzeczy, czyli oczywiście Pearl Shop.
Triple Premium Outfit Box, czyli 3 outfity za 6800 perełek plus drobne dodatki. Halloween Outfit Box Pack, czyli za 3525 będziecie mogli sobie otrzymać w zasadzie Halloween Outfit Box. I generalnie jest to to. Czyli to są takie cross outfity, które normalnie ten outfit jest prawdopodobnie do DK, a jest na Mystic, dobrze mówię. Maehwa, czyli ta na środku chyba, dostaje outfit od Sorceress, a Valkyria od Mystyczki, tak więc jak możecie zobaczyć, wygląda to całkiem kompletnie inaczej. Ranger czy Kunoichi ma tutaj outfit od Lahn, a to jest outfit dla Lahn od Sorki, więc tak to wygląda. Takie cross outfity, teraz dostępne za 3525 pereł, czyli od razu otrzymujecie te Halloween Outfit Box plus drobne dodatki, w tym kupon na outfit 10%. Pamiętajcie tylko, że to nie jest dostępne dla Guardiana ani Hashashina. Great Halloween Adventure za 4375, w tym Value Pack na 30 dni, Secret Book of Old Moon na 15 dni, Storage Butler oraz Transaction Butler. Możemy wybrać jednego peta i drobne bonusy. No cóż, tutaj troszeczkę jak ktoś nie ma co robić z perełkami, TikTok Fairy Appearance, czyli jeżeli chcecie zmienić koniecznie wygląd waszej wróżki, no to możecie sobie teraz kupić. Jojo, czyli nowe pety za 1100 pereł. Mają Detect Hostility oraz podnoszą itemy. I takie zwykłe pety, tylko troszeczkę inaczej wyglądają. Camp and Keeper, czyli namiocik za 4890 plus możemy sobie wybrać pomiędzy storage a transaction. Dwa w zasadzie mogą być te same. Pojawia się Gospy and Crimson Dragon za 2200 pereł. Ten Crimson Dragon jest w zasadzie ciężki do zdobycia. Jeżeli chodzi o wygląd, Gospy and Crimson Dragon troszeczkę mniejszy zestaw za 2200 pereł oraz kolejny to jest, aha, bo to są różne te Hostility Detection, Auto Fishing Reduction i tyle, ok. Wyprzedaż outfitu za 2720 dla Maehwy, chodzi o outfit Lady Belle Premium Set. Daily Pack, jeżeli chodzi o Artisia Memory za 60 pereł, teraz dostępne.
Maksymalnie jeden zakup na dzień. Silver Daily Pack, czyli za 100 silvera będziemy mogli sobie wykupić te oto nagrody: Waxcry, Item Collection Increase Scroll czy Blessed Message Scroll. Również Combat and Skill X 300%, tak więc warto, bo to tylko 100 silvera. Również jeżeli ktoś lubi upiększać swój domek, za 1700 pereł ma takie wzory halloweenowe. Wyprzedaż Black Spirit Essence, czyli jeżeli ktoś chce kryształki sobie wybrać, to teraz dwa w cenie jednego. Underwear, jeżeli chodzi o Guardiana. Dwa zestawy tutaj chyba z pończochami, tak, ok. Ta sama cena. Skill preset coupon, czyli jeżeli Wam brakuje tych presetów, jeżeli chodzi o zapisy swoich umiejętności, tak jak tutaj możecie zobaczyć, dwa są normalnie dostępne za friko. Wystarczy wykonać Awakening oraz Succesja, a trzy dodatkowe można sobie wykupić, jeżeli ktoś potrzebuje naprawdę. Nowość Vespena Pack za 1980 pereł, Vestilio Pack za tyle samo, pojawia się Angelic Queen Pack za tą samą ilość pereł, również Demonic Queen Pack, praktycznie dla wszystkich klas, wystarczy sobie Pearl Shop zerknąć. Crimson Shadow Night Pack za 1980 również dla męskich klas. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie patch notesów i widzimy się w następnym filmiku. Yo, yo!